Pierwszy raz wystawiam ten swój towar. No myślę, że troszkę za mało ludzi jest, może jakieś lepsze atrakcje są poza rynkiem. Dni Oleśnicy są teraz.
Nie, na razie patrzę.
Kiedy patrzę za siebie.
Ja jestem od pierwszej giełdy, w tamtym roku w maju pierwsza się odbyła, jestem na wszystkich. No miasto gwarantuje warunki.
Na pewno się giełda rozwinie, <laughs> bo placu jest dużo, nic nie płacimy. Nic nie płacimy, bo na razie jest za darmo.
A co przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem.
Maryla Rodowicz, pozdrawiam serdecznie, portal oleśnica.pl.
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku.